Siemano. Siema. Dawajcie, chodź, idziemy. Siemano.
Pompuj rap, pompuj rap.
Dancing on the beat.
FBK, FBK, WA, WA. 100% pompuj rap, pompuję, że mam do tego dryk. Już dawno kurwa czuję, może długo w tym nie jestem, lecz postępy robię, bo płonie we mnie zapał, bo codziennie to skrobię. I znowu powiem tobie, rap to ma prawdziwa miłość. Już od dawna czułem z nim jakąś dziwną zażyłość. Zresztą bym napierdalał teksty, sklejał bity, badał. Choćby nie wiem co ten drugi o mnie gada. Jadę gładko na podkładach, z tym nie ma problemu, ale pewnie mój wiek będzie problemem dla wielu. Że mam 17 lat, że to kurwa jakiś fest, lecz ten niedojrzały człowiek pizga już dojrzałe teksty. Pytasz mnie skąd jestem, to proste, WWA, a klub tylko Legia, jak w mieście. Skumaj, co do dzielnic, są to dwie Wola i Mokotów, choćbyś miał mnie zabić, nie zapomnę tych bloków.